Cześć, witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj jest na przesłuchaniu na dołku Przemysław Słomski z siedemdziesiątego dziewiątego Elementu. Cześć.
Cześć, witaj.
Hej, o, dobre, dobre, dobre nastawienie. Zaraz masz, mam nadzieję, że się rozluźni.
Defensywna, jak na dołku.
Złoto rośnie.
Tak jest.
Złoto rośnie.
To bardzo dobrze.
<laughs> Chodzi mi o to, żebyś się rozluźnił, bo będziesz...
Ja jestem bardzo rozluźniony.
A nie, chociaż no, przesłuchanie jest, bo to mam pytania, około ponad sto pytań jest od, od, od społeczności, zarówno na Twoim kanale siedemdziesiąty dziewiąty, jak i na, na kanale Veto. Moi drodzy, zadawaliście pytania, mam je tutaj na, na laptopie i przygotowany, mam nadzieję, że jesteś Przemysławie do, do odpowiedzi na przeróżne tematy związane z inwestowaniem w metale, kryzysowe sytuacje inflacyjne, gospodarcze i tak dalej. Jeśli ktoś jeszcze nie zna Przemysława, to, to polecam jeszcze zobaczyć poprzedni nasz odcinek, no i Twój kanał trzeba sprawdzić. Mega dużo wiedzy, jeśli chodzi właśnie o inwestowanie długoterminowe w kruszce i przygotowania na, na cięższe czasy i, i, i lekki antyklerykalizm.
Lekki.
Lekki, delikatny. Dobra. E, polecam bardzo serdecznie, a my zaczynamy, moi drodzy. Pamiętajcie, że Przemysława można wynająć na konsultację, spotkać się na godzinę plus, godzina plus na veto kropka o o. Przemysław jest do kupienia. Lecimy, gotowy?
Tak.
Rafti pyta się, co dzieje się ze złotem w przypadku pożaru domu?
Nic. Brudzi się ewentualnie trochę.
W sensie złoto nie jest palne, nie jest zatapialne, nic się nie dzieje.
Nie jest palne. Nie, w takiej temperaturze jak, jak są pożary, to nawet nie, nie się nie stopi.
To z jakiej, w jakiej temperaturze topi się złoto?
tysiąc sześćdziesiąt trzy stopnie. O ile dobrze, o, o ile dobrze pamiętam, ale złoto często jest w stopach.
Okej, a pożar...
No, byliśmy około tysiąca stopni. Złoto się nawet nie pali, jak przejdzie w, przez spalanie śmieci. Jeżeli to jest moneta, to z drugiej strony wy, wypada osmalona.
Okej, okej, no dobra. Niektórzy ekonomiści amerykańscy szacują, że złoto wystrzeli co najmniej na dwa tysiące dolarów w nadchodzącej recesji. Jak ty to oceniasz? Wybije nowe A T H?
Ja myślę, że to nie chodzi o to, ile będzie, jak bardzo pójdzie złoto w górę, tylko jak bardzo się waluty papierowe zeszmacą. A w szczególności dolar, w którym jest złoto wyceniane globalnie. W naszym przypadku to jeszcze jest kwestia, na ile się zeszmaci złotówka. Więc te szmacenie jest podwójne w stosunku do dolara i dolar w stosunku do złota.
Mhm. Dolar będzie ostatnią walutą fiducjarną, która pójdzie do grobu?
Nie wiem, to trudno powiedzieć. Stawianie prognoz jest trudne, a szczególnie jeżeli chodzi o prognozy przyszłości, więc to nie wiadomo. Natomiast myślę, że, że, że no, waluty papierowe się będą szmacić, więc ciężko jest określić, ciężko jest mówić o pułapach. To wygląda w ten sposób, że kurs złota rośnie, czyli waluty się osłabiają, potem jest jakieś odbicie albo stabilizacja. Ta stabilizacja trwa albo tydzień, albo, albo dziesięć lat i znowu jest kolejny wystrzał w górę albo zeszmacenie w dół i to tak się toczy od, od, od siedemdziesiątych lat. Także tak to jest.
O, opowiedz właśnie o tym procesie szmacenia się.
No,
Jak myślisz, kiedy to nastąpi takie konkretne zeszmacenie się waluty? No i jak tutaj patrzysz na złotówkę?
Złotówka jest bardzo ryzykownym, bardzo ryzykowną walutą, dlatego że Polska należy do rynków wschodzących i, i w ramach jakiejś paniki przy jakimś dużym kryzysie może dojść do tego, że, że, że dojdzie do, do jakiejś gwałtownej przeceny. Może połowę wartości stracić albo więcej.
Mhm.
No i, i to jest zagrożenie. A no jeszcze kwestia tego wszystkich programów socjalnych. Przecież każdego dnia nasze społeczeństwo się starzeje. Średnia wieku, mediana wieku, czy średnia, ona każdego dnia jest coraz starsza dla naszego społeczeństwa. Im starsze społeczeństwo, tym bardziej ma roszczenia. Większy socjalizm, większa regulacja, dajcie nam podwyżki dla emerytur, trzynastka, czternastka, piętnastka i tak dalej, i tak dalej. Więc w związku z tym się trzeba spodziewać tego, że będą jakieś dodruki robione w perspektywie jakiegoś tam czasu, nie wiem, roku, pięciu, dziesięciu, dwudziestu. Więc jak ktoś ma złotówki, no to ja bym sugerował, ja nawet nie chciałbym naganiać na złoto, tylko raczej apeluję o rozsądek i pozbywanie się złotówek.
Mhm.
Szczególnie dzisiaj w przededniu jakiegoś tam, jakiejś recesji czy kryzysu.
Mhm. Czy powolne kupowanie złota, srebra w małej ilości w perspektywie trzydziestu lat jako zabezpieczenie na emeryturę ma sens? Nawet jeśli cena przez te lata będzie rosła, to zarobię jedynie na tym, co kupię w najbliższych latach.
Dokładnie ma sens, może nie w przypadku srebra, ale, ale raczej w przypadku złota. Są takie monety, mm, szczególnie z tak zwanego junk goldu, junk gold, tak? Jakie pojęcie mamy? Mamy junk silver i mamy junk gold. No więc są monety, które są wycofane z obiegu, jakieś sprzed pierwszej wojny światowej. Mm, suwereny, dwudziestomarkówki, dukaty, czasami w nowych biciach. I to są monety, które są sprzedawane u nas w Polsce czy u mnie w sklepie na, na powiedzmy trzy, cztery, pięć procent powyżej ich wartości metalu.
Powyżej ceny spot.
Powyżej ceny spot, tak. No i taka monetka kosztuje powiedzmy tysiąc złotych na dzień dzisiejszy, czy tam tysiąc dwieście. No to jest, można sobie taką monetę kupić. No i jak się ich będzie miało ileś tam dziesiąt czy kilkaset na emeryturze, no to myślę, że to jest niezła rzecz. Albo dzieciom też można dać, jeżeli ktoś ma.
Mhm. Jakie kupić monety, sztabki srebra z perspektywy sprzedaży za dwa trzy lata? Czy opłaca się kupić junk silver, junk gold zamiast srebra i złota bulionowego w perspektywie sprzedaży za dwa trzy lata? Mając dziesięć tysięcy w gotówce, jakie monety, sztabki...
Poczekaj, poczekaj, bo to strasznie dużo, ja nie, ja nie mam aż takiej dobrej pamięci, wiesz, to trzeba trochę ostrożnie.
A, drugie pytanie, no. Czyli junk silver...
Zacznijmy od tego junk, junk silver. Jak ktoś kupi, mamy dzisiaj y, sierpień dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jeżeli ktoś kupi sobie y, uncjowe monety srebrne, to one będą za pięć miesięcy już stare, bo wejdzie rocznik dwa tysiące dwudziesty. Czyli już zaczyna tracić. Na nich się prawdopodobnie pojawią w perspektywie paru lat jakieś plamy. To jest kolejna strata.
No i żeby coś takiego potem odsprzedać, no to trzeba dać atrakcyjną cenę. Sprzedający musi zejść z ceny. Ja o tym cały filmik nagrałem, o tym junk silver, o, o junk silver. W związku z tym no lepiej kupić junk silver czy junk gold niż kupować coś nowego. No, ja na przykład jeżdżę samochodem używanym, bo wolałem kupić samochód używany niż jechać do salonu i tracić kasę szybko na po wyjeździe.
Po, po wyjeździe z salonu.
No to jest tak samo, ale psychologiczne zjawisko jest takie, że większość osób woli, no większość, no nie wiem, połowa osób woli, woli coś mieć nowego, i tak, piękne, gładkie i to nikt już tego nie dotykał. A że to jest jakiś z zębów jakiegoś dziadka zrobione, to tego nie widać, tak? No, także raczej rzeczy używane. Albo nawet szukać złomu. O tym też jest filmik ostatnio nagrany.
Mhm.
To jest największe, największa szansa kupienia tanio srebra czy złota inwestycyjnego w tej chwili. Szczególnie, szczególnie, szczególnie srebra.
Złomu na O L X-ie.
Na O L X-ie, no, źródła są różne.
Nawet na targowicy często są po wyprzedaży garażowych.
No, wyprzedaże garażowe. Targów staroci bym nie polecał, bo targi staroci to są już dobrze przetrzepane przez handlarzy. Także te, to, co tam leży, to są śmieci.
Mhm.
Ale jakieś takie wyprzedaże, no to coś tam można, ogłoszenia. Można dawać ogłoszenie, kupię tam, nie wiem, srebro i, i ogarniać takie małe miasteczka, gdzie jest jakiś, nie wiem, Elbląg na przykład. No to tam nie, jest powiedzmy kilka czy kilkanaście lombardów i, i oni, myślę, że, że, że można tanio tam kupić coś, co nikt inny nie, nie, nie doceni.
Panna Cocito, pozdrawiam bardzo serdecznie. Czy historycznie kiedykolwiek miała miejsce rządowa konfiskata srebra? Z góry dziękuję za nadchodzący odcinek. Bardzo proszę.
Pewno, że tak, takie historie były, tylko że te konfiskaty są mało skuteczne. No bo wychodzi jakieś rozporządzenie, edykt czy cokolwiek innego, ale ludzie tego nie oddają i nie ma możliwości technicznych, żaden władca nie ma możliwości, żeby każdego, każde mieszkanie przetrzepać. A nawet jeżeli są jakieś, um, załóżmy teraz jest taki, taka sytuacja, że, że, że są jakieś informacje takie bardziej ściśle zbierane przez, przez rząd, no to, to one się szybko dezaktualizują. Załóżmy, kupiłeś trzy lata temu sztabkę z srebra czy złota, no to mówisz, że dałeś kochance albo ci ukradli, nikt cię tam nie ma szans po prostu, żeby, żeby to od ludzi wyrwać. Także to owszem, są takie próby, ale, ale rzadko, rzadko skuteczne i, i, i mam na to taki dowód w postaci mm, krążących e, starych monet. No bo jeżeli dziesięciorublówki czy dwudziestodolarówki krążą, czy, czy, czy dwudziestomarkówki, to, to są wszystko monety, które kiedyś były prawnie skonfiskowane. Trzeba było wziąć, oddać do, do rząd, dla, dla rządu, tak, do banku. I, i jakoś jak kursują, to znaczy, że ktoś ich jednak nie oddał. I to są duże ilości, które tylko przez moje ręce przechodzą. Także podejrzewam, że ludzie olewają takie tematy.
I już.
Jak myślisz, czym jest spowodowana taka słaba znajomość tematu metali szlachetnych wśród Polaków? Jak wypadamy względem innych państw?
Słaba znajomość tematu wynika z bardzo konsumpcjonistycznego podejścia współczesnego społeczeństwa. Jest coś takiego, co się nazywa z angielskiego instant gratification. Musi być natychmiastowa konsumpcja. Widzę to po ludziach, którzy e, otrzymują jakieś spadki albo darowizny i, i w ciągu trzydziestu minut są u mnie w firmie i już sprzedają i się cieszą jak dzieci, jak te w gruncie rzeczy bezwartościowe papierki dostają, tak? Biegną z nimi do jakiegoś naj, najbliższego sklepu i, i natychmiast je wydają. W związku z tym ludzie są po prostu jak dzieci. A, a, a myślę, że to wynika też z tego, że jest taka fałszywa, takie fałszywe przekonanie, że ZUS nas uratuje wszystkich. Że jakieś tam może te emerytury nie będą duże, ale to się jakoś coś będzie, a może jeszcze tam te trzydzieści lat czy dwadzieścia jest do emerytury, to może jakiś jeszcze jeden spadek dostanę i będę miał na emeryturę, a może umrę do tego czasu i się już nie będę tym przejmował. Ludzie po prostu w większości to nie chodzi, to nie jest tak, że ludzie nie mają. Dzisiaj są na tyle duże zarobki, że, że każdy może oszczędzać. Tylko po prostu wolą przepuścić kasę. No a w innych krajach jest różnie. W Niemczech, wiem, bo widzę, często tam bywam u dealerów, to jest zupełnie inne nastawienie i myślę, że po prostu to jest jakiś bardziej rozsądny naród.
Okej. Piotr Zawalski pyta, czy przy dzisiejszej cenie złota dalej opłaca się je kupować w długiej perspektywie, po tym wybiciu ostatnim?
Nie wiem, ja się spodziewam jakiejś korekty tego, że będzie może chociaż sto dolarów przeceny albo sto pięćdziesiąt. Ja bym sugerował poczekać chwilę. Oczywiście ja nie wiem, bo ja nie mam szklanej kuli.
Mhm.
Gdybym wiedział, to bym, to bym może żył nie z, z handlu kruszcami, tylko z jakichś operacji forexowych z jakąś dużą dźwignią.
Tak, no tak. Nie byłoby cię tutaj przecież, nie robiłbyś filmików góra na interneta?
Nie byłoby mnie. Tak, tak. Nagrywałbym filmiki, że siedzę gdzieś, wiesz, w Zatoce Kalifornijskiej z dwoma murzynkami albo trzema Azjatkami. I to lifestyle'owe tak zwane bym miał <laughs> wideoblogi.
Tak jest.
<laughs> Albo jakieś jachty bym kupował, ale nie wiem, nie wiem.
No, Mateusz Żygadło pyta, czy opłacałoby się teraz nie zainwestować w miedź?
Nie, dlatego że spodziewamy się, spodziewamy się spowolnienia gospodarczego i spodziewamy się recesji, a, a miedź jest uznawana za taki e, doktor Copper, na to mówią, czyli, czyli doktor miedź. I to jest taki e, bardzo czuły czynnik, taki czuła, czuły element w gospodarce, który mówi na ty, o tym nam, jak się gospodarka zachowuje, więc raczej bym ani, ani K G H M-u nie kupował, ani bym nie kupował samej miedzi. I też białe metale przemysłowe, srebro. Może jeszcze o, o tym będzie okazja mówić, ale, ale to, że jest stosunek dziewięćdziesiąt do, do jednego w przypadku srebra do złota, to, to wcale nie znaczy, że to się ma iść w, w niższe liczby. Jak przyjdzie recesja, to może być niestety gorzej jeszcze.
Mhm.
Jakie najciekawsze rzeczy ludzie przynieśli do Twojej firmy jako złom złota slash srebra lub ogólnie do odkupienia?
Na przykład ktoś kiedyś kupił, będąc na wyjeździe jakimś turystycznym, kupił gdzieś na Bliskim Wschodzie monety, które miały tysiąc sześćset lat. I przyszły do mnie, do...
Wow! Co zrobiłeś z nimi?
No nic nie zrobiłem, wyceniłem je trochę, tam zrobiliśmy jakiś grading i oddaliśmy. A w złomie, no czasami się zdarzają, w takim zwykłym złomie ostatnio dużo przychodzi dość rzadkich monet, e, które ludzie po prostu wyprzedają, nie patrzą na ich e, rzadkość, tylko je wyprzedają. Miałem ostatnio monety z wysp Zielonego Przylądka, w, które były wyemitowane w, w ilości dwieście pięćdziesiąt sztuk i w złomie do mnie przyszły dwie sztuki. Teraz idą do mnie monety też wyemitowane w takiej ilości dwieście pięćdziesiąt sztuk, cała seria Star Wars. Miałem monety w złomie, które były z jakiejś olimpiady z Wielkiej Brytanii. To się zdarza.
Wow.
Takie rzeczy się sprzedają, gdzieś tam ja to wyciągam i, i, jak, i jest taka jakaś lista społeczna u mnie utworzona. Są ludzie, którzy się zapisują na takie rzeczy i jak przychodzą, to ja wykonuję telefon, mówię, że jest atrakcyjna rzecz. Ale to takich klientów jest mniejszość. Większość woli klepaki typu jakieś Krugerandy.
Mhm, mhm.
Może dlatego, że to jest jakaś pewniejsza rzecz i bardziej znana. Nad czym ubolewam, bo, bo szkoda coś takiego, co jest z unikatem topić.
Mhm. Jak szacujesz rzeczywistą wartość złota? Ile złoto powinno kosztować w obecnych czasach, gdyby jego wartość nie była manipulowana?
No, ja myślę, że jest coś takiego, co się nazywa shadow price. I to jest taka ilość, przeliczenie, ile trzeba by dolarów, ile by dolarów musiała uncja kosztować, gdyby, gdyby z powrotem złoto było walutą amerykańską, tak? Gdyby był parytet złota. No, no to tam wychodzi już, nie wiem, coś dwadzieścia tysięcy dolarów za uncję. Jakieś takie kwoty dość duże.
Okej, okej. To teraz jest bardzo nisko trzymana cena złota.
No bardzo nisko, ale też nie, nie, nie należy za dużo wierzyć w to, że manipulacja jest tylko w jedną stronę, że to jest jakiś spisek, który, który tam tą cenę ściąga w dół. Ja myślę, że, że te ceny, które ostatnio widzimy, to jest manipulacja w drugą stronę, ale o tym chyba zaraz też będziemy więcej rozmawiać.
W jaki sposób zabezpieczyć srebrne monety przed białymi plamami? Czy działało, działało, działałoby zapakowanie kapsli z monetami przy pomocy zgrzewarki próżniowej?
Nie, nie da się w żaden sposób zabezpieczyć monet przed powstaniem białych plam, ponieważ jest to reakcja chemiczna, która ma miejsce między srebrem a substancjami chemicznymi już obecnymi na powierzchni takiej monety, które nie da, ani się ich nie da usunąć, ani się ich nie da odizolować, ani to nie jest kwestia reakcji z powietrzem. To są, to po prostu to cały czas trwa.
Czyli po prostu...
Czasami szybciej, czasami zimniej, nie wiem, może jakoś jakby to obniżyć temperaturę, to reakcja by Gdzieś jak w ciekłym azocie to trzymać, to reakcja by nie... Ale to już zaczynamy w absurd popadać. Po prostu nie można w żaden sposób tego oczyścić.
I tego nie można oczyścić.
Można, jest taka, taki sposób, który polega na tym, że się bierze gumkę do ścierania i się te plamy białe ściera, ale to nie jest rozwiązanie sytuacji, dlatego że moneta jest cała tłusta, porysowana i to nie, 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 nie da się uzyskać jej stanu e, menniczego. Po prostu korozja, ona ją zżera tą błyszczącą powierzchnię, wżera się ten chlor w, w powierzchnię srebra i go niszczy, więc to jest lipa.
Mhm. I wtedy cena po prostu kruszcu zawsze spadnie.
Tak, cena takiego wyrobu się z-, zaczyna dążyć w stronę samego, samej ceny srebra, samego kruszcu.
Mhm. Czy jednogramowe sztabki złota są możliwe do sfałszowania? Natania się pyta. Widziałem, że na aukcjach w Chinach można było nabyć fałszywe złote monety, które w środku miały wolfram. Ze względu na właściwości wolframu, rozmiary i waga fałszywych monet odpowiada prawdziwym monetom ze złota.
Tak, pewnie, wszystko można sfałszować. Jednogramówki można sfałszować i to obawiałem się, że to jest najcięższe chyba fałszerstwo do wykrycia, bo, bo no to jest taka rzecz, że ciężko ani dźwięk jakiś z tego wygenerować, czy, czy cokolwiek innego, tak? I to może jakoś przejść między palcami, dlatego też się fałszuje przecież drobne banknoty, a nie najgrubsze. A, a co do, co do wolframowych falsyfikatów, jest filmik nagrany na ten temat. Ja pokazuję na swoim kanale, jak to wygląda z tymi wolframowymi. One są łatwe do wykrycia, nie emitują żadnego dźwięku, są głuche jak drewno i nie są tanie. Te falsyfikaty, które są sprzedawane w Chinach, one kosztują od, od trzydziestu procent wartości monety w górę. Czyli mówimy powiedzmy tak, nie wiem, dwa tysiące złotych taki falsyfikat kosztuje, bo po prostu tam dosyć dużo złota jest zużytego.
Okej, trochę jest.
Więc to, to nie są takie falsyfikaty, jak się na Allegro widzi po dwadzieścia złotych, czy pięćdziesiąt, czy tam na jakichś innych serwisach.
Mhm.
Więc a, no, to jest jakaś legenda po prostu, że, że są takie falsyfikaty. No są, pewnie. No, falsyfikaty stu złotówek też są i, i pewnie wiele osób przez ręce im przeszły takie falsyfikaty, nawet nie wiedzą. Dane N B P mówią, że jeden na dziesięć tysięcy banknotów w Polsce jest fałszywy. Więc w skali, powiedzmy, ja nie wiem, jak to dużo gotówką operuje, ale że ktoś w handlu jakimś pracuje, no to,
To na pewno ma jakieś falsyfikaty w sobie.
to na pewno gdzieś te falsyfikaty gdzieś tam przemknęły, te takie lepiej zrobione.
Gdzieś tam. Mhm. Parę lat temu kupiłem trochę złota i srebra i teraz zastanawiam się, w jaki sposób powinienem sprzedać swoje aktywa. Skup przez mennicę wydaje mi się mało opłacalnym wyjściem przez mało konkurencyjne ceny. Istnieją jakieś alternatywy? Pytanie. Na co powinienem zwrócić uwagę podczas sprzedaży tych aktywów osobie prywatnej?
No, u nas spread wynosi cztery procent.
Poniżej ceny spot.
Nie, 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 nie.
Powyżej.
Po, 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 od ceny, którą mamy na stronie za daną monetę.
Okej.
Czyli jest jakiś Krugerrand, on kosztuje tam jakieś pieniądze, no to cztery procent od, od tego w dół, więc ten spread nie wydaje mi się jakiś zawrotnie duży. No, pewnie w przypadku dużych, men, tak zwanych mennic, tak dużych handlarzy, no to oni y, prawdopodobnie dobrze sobie z tego żyją, że, że odcedzają naiwnych ludzi z kasy.
Kapuchę. Mhm.
I to w obie strony, tak? Najpierw drogo sprzedają, a potem tanio kupują.
No, przy, tak, przy samym zakupie takim, e, przecież ja ten pierwszy filmik też, zanim cię, zanim cię jeszcze nie poznałem, to przecież kupiłem w, w jednej z mennicy właśnie mainstreamowej i tam jakbym chciał od razu skup- oddać te srebro, sprzedać, no to wtedy tam jest dwadzieścia procent w plecy od razu.
No. No, a u nas cztery.
No, no, no. Dobra.
A, a co do prywatnych osób, no to można, tylko to zawsze jest jakieś tam ryzyko, że, że coś pójdzie nie tak. No i teoretycznie jest ten P C C nieszczęsny, który teoretycznie trzeba zapłacić. Jakoś to nie jest specjalnie egzekwowany podatek, ale ktoś się kiedyś o to musi upomnieć, musi albo może upomnieć jakiś tam urząd.
A ty osobiście, Janusz pyta, oso- czy ty osobiście wolisz mieć złoto w monetach czy w sztabkach?
Ja osobiście wolę mieć monety, monety złote niż sztabki, dlatego że no, no lubię na przykład duże sztabki, ale też nie, nie jestem jakimś bilionerem, żeby sobie ścianę budować z, z, ze złotych kilogramowych sztabek.
Mhm. Trzymam kciuki, żebyś tak mógł kiedyś sobie...
No tak, ale wiesz, no, a monety to mają jakiś tam taki trochę większy urok, bo można mm, coś tam do, wziąć do ręki, a poza tym dla mnie to jest też e, jakieś aktywo, które ja w firmie używam. Tak, czyli ja jakąś tam część swojego kapitału mam w, po prostu w, zainwestowałem i w firmie mam, więc muszę mieć jakieś monety.
No tak, tak, tak. Czy inwestowanie w platynowce ma sens? Chodzi o to, ile mniej więcej przy sprzedaży takiej monety zostanę orżnięty u dealera i czy nie lepiej kupić jakiś, kon- jakiś kontraktów na ten surowiec, tak jak to radził Trader dwadzieścia jeden w wywiadzie z Wapniakiem.
Różnie. Jeżeli chodzi o Palla, to bym w ogóle nie polecał, bo on ostatnio mocno poszedł w górę i, i się przestał opłacać. Platyna z kolei jest według mnie bardzo niedoceniona i powinna być... Koszty wydobycia są wyższe niż w przypadku złota, powinna być droższa od złota, ale nie jest. No i teraz jak tą platynę kupić? Można ją kupić w jakimś tam, w, w monecie czy w sztabce. Niestety z dość dużym, dużym premium. No tak to już jest. Trochę się ta sytuacja zrobiła jak z kiełbasą w P R L-u. To znaczy się cena realna odpłynęła od ceny, ceny takiej teoretycznej, czyli kiełbasa kiedyś kosztowała sto, sto, sto złotych P R L-owskich, ale nie można było za te sto złotych kupić, tylko trzeba było iść na rynek, jakiś prywaciarza kupić za dwie stówy albo za pięć stów.
Mhm.
No i tak samo tu jest. W Stanach jeszcze nie jest tak najgorzej, ale tutaj w Europie u nas to szczególnie te podatki, V A T cały, to tak dobija tą sytuację, że, że są bardzo drogie te monety. Można oczywiście jakieś tam kontrakty kupić, szczególnie jeżeli się to chce szybko skeszować, no to wtedy jest no, łatwiejsze.
A, a, ale, ale, ale z odsprzedażą, no to ile ta mennica rośnie, to zależy.
Adrian Pacu... No, dobra.
Taka, o których mówisz, to, no to dwadzieścia procent, u nas no to powiedzmy cztery procent. U nas jest jeszcze taka, taki, taka, taka procedura, że można zrobić sprzedaż komisową, czyli jakiś tam walor można przynieść i on u nas leży, ktoś tam mówi, ja chcę za to ileś tam tysi, a my mówimy, no to już to mówimy naszym klientom i potem te opłaty komisowe jest dla nas cztery procent, czyli trzy procent plus V A T, tak naprawdę.
A, on u was leży i czeka na klienta. Mhm, mhm. E, bo ten V A T jest od marży.
Tak, no od opłaty komisowej trzeba zapłacić podatek.
Mhm. Obligacje indeksowane inflacją. Czy warto? Czy to dobra ochrona oszczędności?
No to jest, to jest bardzo fajny pomysł. To ja, ja bym chciał takie obligacje emitować i zrobiłbym to tak. E, wyemitowałbym obligacje, potem, potem bym taki urząd specjalny powołał, nazwałbym go na przykład Główny Urząd Liczenia Inflacji, albo Główny Urząd Statystyki Inflacji, albo Główny Inspektor Statystyki, coś takiego, jakieś takie fajne, jakoś chwytliwie i oni by liczyli inflację. Ja bym powołał prezesa tego i oni by, ja bym do niego dzwonił i mówił, ej Staszek, wiesz co, kurczę, jest taka, dzisiaj, w tym roku, w tym roku, wiecie, bo staniała, szyny staniały kolejowe i komputery, ale szynka zdrożała dwukrotnie, no to załóżmy, że jest jakaś tam poprawka na to, że ludzie przestali szynkę kupować, a więcej kupują szyn kolejowych i parowozów, no to inflację mamy w celu, tak, jeden przecinek dziewięć, no i bym wtedy płacił plus jeden procent.
Dzisiaj, w tym roku cztery, max.
Stary, no, no tak, i, i, to jest, i to nie jest śmieszne, bo, bo to się dzieje.
No i tak to się, no bo to się dzieje, bo mamy G U S, który to robi, znaczy instytucja publiczna, która mówi, że taka jest inflacja.
Instytucja rządowa.
Instytucja rządowa, no.
Nie mamy instytucji publicznych w Polsce chyba w tej chwili.
Jest pytanie o co sądzisz o nierządzie, ale to już chyba wyszło.
A, to sobie od, odpuść.
Nie, nie, nie denerwuj się, nie denerwuj się.
A, a.
Przemku, jedziemy dalej. E, witam, mam dwa pytania. Marcin S. E, czy możesz powiedzieć lub nagrać film o tym, jak przebiega cały proces rafinacji złota domowym sposobem?
Nie.
Nie, to jest tajne, czy to jest nie do wykonania?
To jest niewykonalne, bo ja nie robię rafinacji domowym sposobem. Ani nie znam nikogo, kto by robił, a nawet gdybym znał, to nie mam na to czasu.
Mhm. Mhm. Czy można przewozić złote monety bulionowe w samolocie pomiędzy państwami, na przykład U S A, Polska? Jeśli, jeśli tak, to jaką ilość? Dzięki wielkiej za odpowiedzi.
Można przewozić dowolną ilość, trzeba się do tego grzecznie przyznać. Na każde cło w Polsce trzeba do celnika pójść i go tam zaczepić, znaleźć trzeba celnika na lotnisku, wypełnić taką deklarację, zdawać sobie sprawę z tego, że to oni doniosą do, do kogo się da na ten temat. Potem wzbudzać to trochę sensacji na etapie prześwietlania, bo to taka czarna plama jest na, na monitorze i pan się jest zdumiony, co to jest. No i w, po drugiej stronie jest to samo, czyli trzeba iść i powiedzieć, że się tu ma złoto i tego. I trzeba też pamiętać o tym, że jest w Polsce taka zabawna ustawa, która mówi o tym, że przedmioty wykonane przed drugą wojną światową są zabytkami i trzeba mieć e, zezwolenie na ich wywóz. Jeżeli ktoś ma monetę e, trzy pensy wybitą w tysiąc dziewięćset dwunastym roku w nakładzie sześćdziesiąt trzy miliony, załóżmy, No to jest to zabytek i żeby taką monetę w portfelu wywieźć, to trzeba mieć kwit od e, konserwatora zabytku, że to nie jest zbrodnia i się nie wywozi dziedzictwa narodowego z Polski.
Okej.
Więc trzeba o tym pamiętać.
Mamy kolejne pytanie. Usurin. Jestem studentem w trakcie płatnego stażu i chciałbym zainwestować część mojego stypendium stażowego jako zabezpieczenie na przyszłość. Planuję zakupić za półtora tysiąca srebrne monety kangury, lecz jestem ciekaw, czy nie ma lepszej opcji. Niekoniecznie na zaraz, jestem w stanie poczekać odpowiedni czas. Jednym z ważnych dla mnie aspektów to opłacalność ponawiania danego zakupu przy przyszłych pracach dorywczych, póki nie uzbieram pokaźnej sumki w jednej formie, zanim przerzucę się na inną.
No, no to już był temat poruszany. Sugeruję sobie szukać złomu srebra w jakichś tam sztućcach, biżuterii.
No, przy takich kwotach, nie?
Tak, sugeruję kupowanie jakiegoś junku u mnie czy u kogoś innego i tego typu rzeczy, albo może jakiś junk gold, jak się jakaś taka trafi większa suma.
Mhm.
I w tą stronę. Nie, broń Boże, żadne jakieś nowe monety, jakieś tego kangury, to nie jest dobry pomysł.
Mhm. I, um, było już pytanie o to, o ten shadow price złota, ale teraz właśnie ile warte byłoby srebro, gdyby zlikwidować puste papierowe kontrakty? Czy srebro, no to najpierw to.
No to wystarczy podzielić tą kwotę, którą tutaj przykładowo rzuciłem, jakieś dwadzieścia tysięcy dolarów przez sto powiedzmy i wychodzi ci ile? dwieście?
Mhm. Mhm. Czy srebro traci swój statut jako, status jako metal szlachetny? Coraz bardziej rozjeżdża się cena w stosunku do złota, czy to tylko sztuczne zaniżenie ceny, aby obkupić fizyczne srebro przed kursem?
Nie wiem, trudno powiedzieć, na ile jest manipulacja. Manipulacja polega na tym, że się nie wie o tym, że ta manipulacja ma miejsce. No to, to tak jak spisek. Czy są jakieś spiski w Polsce? Pewnie są, ale czy są, jakie są? Nie wiadomo.
Dobra, bardzo Ci dziękuję za te pół godziny pierwszego materiału, pierwszych odpowiedzi, moi drodzy. Jeszcze zaraz nagramy drugi taki sam odcinek do, na resztę pytań. Bądźcie jutro o godzinie osiemnastej. Przemysław będzie odpowiadał na, na te same, na, na, na następne pytania.
No, oby nie na te same.
Na te same pytania przed chwilą zadałem.
<laughs> I wtedy zweryfikujemy <laughs> i zrobimy taki specjalny odcinek typu Przemysław Słomski nie ma pojęcia, o czym mówi, i zrobimy takie zrzutki, że tu mówi Shadow Price jest dwadzieścia tysięcy, a tu czterdzieści tysięcy i nie zna się.
<laughs> Tak, tak. Czy, czy to samo powiedziałeś? Tak. A to dwadzieścia cztery. Dokładnie. Łapka w górę, komentujcie, udostępniajcie dalej. Bądźcie jutro i oczywiście wspieram, zachęcam do wynajęcia. Jeśli będziecie mieli jeszcze jakieś własne pytania, to kupcie konsultację u Przemka na Veto i zapraszam również do wsparcia na Patronite na przykład. I widzimy się jutro. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Cześć.
Dzięki, cześć.